Niedziela, bardzo silny wiatr, około czternaście metrów na sekundę, więc dzisiaj pętla tylko sto kilometrów. W sumie bez żadnego konkretnego miejsca do odwiedzenia. Przejadę przez wsie, pola i lasy. To w sumie tyle. Pierwszy raz w tym roku zabrałem swoją kuchenkę turystyczną, więc jak będzie jakieś fajne miejsce, to zrobię dłuższą przerwę. Zostawiłem za sobą Lublin, jadę na południe. Aktualnie jestem w lesie Radawieckim i pierwsza połowa pod wiatr. Jestem w Babinie, ale wieje. W poprzednich latach, jak wiatr był dziesięć metrów na sekundę czy silniejszy, to nie wychodziłem na rower. A w tym roku było tylko kilka dni, gdzie ten wiatr był słabszy niż dziesięć metrów na sekundę. Masakra. Dziś na trasie jest kilka lasów, ale to są takie malutkie lasy. Na mapach nawet nie było dróg wiodących przez te lasy, więc będę jechał brzegami tych lasów.
Mogłem dziś zostać w domu. To żadna przyjemność walczyć z wiatrem, z tak silnym wiatrem na otwartych przestrzeniach. Nie chce mi się już jechać. Jednak są jakieś drogi przez las, ale na mapie ich nie ma. Może przejadę tędy? Jak tylko wjechałem do tego lasu, to się zatrzymałem. No nie chce mi się już jechać, taki wiatr. Jednak wyjście na rower dzisiaj to był błąd. Cały czas myślę o tym, aby jak najszybciej wrócić do domu. czterdziesty trzeci kilometr i myślałem, czy tutaj nie zrobić dłuższej przerwy. Ale za kilka kilometrów będzie jeszcze jeden las. To będzie połowa trasy, więc tam się na dłuższą chwilę zatrzymam. Ten las nie jest za duży, ale widzę, że jest w nim sporo ścieżek, a na mapie żadnej nie ma. Ciekawe, czy będzie wyjazd teraz. Nigdzie nie widzę drogi. Hmm. Kawałek przejdę przez las. Tutaj zaraz jest asfalt. Jeszcze tylko zaorane pole i będę na drodze.
Ale sucha ziemia, jak piach. Przede mną las, przez który będę przejeżdżał i tam się zatrzymam. Wieje nawet w lesie. Za bardzo to tutaj nie ma takiego miejsca, gdzie można by się zatrzymać. W sumie tutaj jest dość fajnie, więc tutaj się zatrzymam. Albo nie, bo tutaj jest mrowisko. O, tu widzę fajne miejsce.
Znalazłem takie nie najgorsze miejsce w tym lesie, więc posiedzę tu z godzinę, odpalę kuchenkę, zjem coś, zbiorę siły i będę wracał. Poleżałem z godzinę w hamaku, odpocząłem i ruszam dalej walczyć z wiatrem. A, jakaś pajęczyna. Ciekawe, czy z pająkiem. Kolejna. W tym lesie też jest dużo dróg, tylko nie ma akurat tej, którą powinienem jechać. Ale te drogi są dobrej jakości. No, ja powinienem jechać tutaj. Jest droga. No dobra, koniec drogi. Pole. Nie będę po polu jechał. Hmm. Gdzie tu teraz się udać? No nie ma tutaj drogi innej, więc wracam się. Tędy przejadę. Wcześniej ktoś rowerem tędy jechał, więc pewnie droga jest przejezdna. Tylko nie wiem, gdzie mnie doprowadzi.
Jest droga przez pole. Półtora kilometra i dojadę do asfaltu. Cały czas pod wiatr. Jeszcze siedem kilometrów i zmienię kierunek i będę jechał na północ, więc będzie lżej. Coś mi się ta droga nie podoba. To chyba wjazd na czyjeś gospodarstwo. Jednak jest jakaś droga, widać znaki. Spoko ten znak. Pokazuje, że tu droga powinna być w pole. A nie, to chyba o tą drogę chodzi. Ja tutaj. Miałem skręcić w lewo i był zjazd, ale to był zjazd do kogoś pod chałupę, a powinienem jechać tam brzegiem lasu. Zaraz może uda się dojechać do tej drogi. A wiatr jest taki, że raz dmuchnęło z boku, to się prawie przewróciłem. Jest moja droga.
Muszę przyznać, że w tej części województwa lubelskiego małe są te lasy, ale w każdym są drogi i to spora sieć tych dróg i są one przejezdne. Rzadko się to zdarza. A tutaj w każdym lesie takie drogi, ale nie ma ich na mapach pozaznaczanych. I koniec dobrej leśnej drogi. Teraz pola. W końcu jadę z wiatrem. Jest moc. czterdzieści kilometrów do końca. Pamiętam, byłem tu już ze trzy razy. Zawsze każe mi jechać tutaj prosto. I nigdy tam nie wjeżdżałem. Zastanawiam się, czy tam jest przejezdna droga. jeden i trzy kilometra. Spróbuję tym razem. Zawsze jechałem tam asfaltem. Taka sobie ta droga. Już drugi raz nią nie pojadę. Gospodarstwo na mojej drodze. Widzę, że za gospodarstwem jest droga, ale nie wiem, czy ona przebiega przez to gospodarstwo, czy obok. Chyba obok na szczęście. Teraz jest tutaj już fajna droga, ale pierwszy kilometr trzeba było się przemęczyć.
Chciałem wyciągnąć żel energetyczny z torby. Grzebałem i grzebałem, nie mogłem go znaleźć. Zatrzymałem się i okazuje się, że nie ma tego żelu. Chyba zjadłem go ostatnio. Więc musiałem zadowolić się batonikiem. Zostało dwadzieścia trzy kilometry. Ja przejadę jeszcze przez Las Krężnicki. Chyba tak się nazywa. Nigdy nie mogę zapamiętać jego nazwy. I dalej miałem wrócić już prosto do domu. Ale słońce jeszcze świeci. To przejadę jeszcze przez Las Rudki i Las Dąbrowa. Jest Las Krężnicki. Tutaj przejadę takim bocznym singlem. Nie będę jechał główną drogą. Miejscowość Nowiny. Po lewej stronie Las Rudki. Za jakieś półtora kilometra wjadę do niego. Jestem w lesie Rudki. Tutaj przejadę niebieskim szlakiem.
A to najciekawsze miejsce w tym lesie. Przynajmniej dla mnie. W tym lesie znajduje się ciekawostka, która zawsze mnie intryguje, jak tutaj jestem. Czy ktoś kiedyś widział w tym lesie wiszące drzewa? Czy ta tablica jest przywieszona tylko dla jaj? Ktoś wykosił tu drogę. Ostatnio jechałem, to było zarośnięte. Jestem obok Zalewu Zemborzyckiego. Zaraz wjadę do lasu Dąbrowa. Jestem w lesie Dąbrowa. Przejadę tym singlem do końca. Wcześniej jechałem przez kawałek asfaltowej drogi rowerowej wzdłuż Zalewu Zemborzyckiego. Pełno tam było lubelskich gravelowców, ale mam pewność, że tutaj ich nie spotkam. No bo jak, gravelem na drogę gruntową? Kto to widział? To już końcówka tego singla, więc zakończę tutaj nagranie. Dzisiejsza trasa to był koszmar. Zero przyjemności, tylko walka z wiatrem. Ale te lasy, pomimo tego, że małe, to były fajne. Trzeba się jeszcze tam kiedyś wybrać. A, i jeszcze jedno. Jednak minąłem jednego gravelowca tutaj. Aż się zdziwiłem.